Cześć wszystkim, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Bardzo się cieszę, że dzisiaj mogę siąść i trochę do Was ponagrywać i bardzo się cieszę, że ze mną tutaj dzisiaj jesteście. A dziś będzie taki odcinek łączony, ponieważ cały będzie w zasadzie dotyczył zakupów w IKEA, chociaż te zakupy nie są naprawdę duże, bo kupiłam tylko jedną roślinę i dwie doniczki. Także to są całe moje zakupy, zaraz Wam je pokażę, ale właśnie wcześniej chciałam Wam pokazać to, co udało mi się nagrać. Co prawda tym razem nie nagrywałam takiego całościowego przeglądu wszystkich roślin i wszystkich akcesoriów, jakie dotychczas robiłam na moim kanale, bo najzwyczajniej w świecie nie miałam niestety na to czasu i możliwości. Takie filmy na pewno też będą się jeszcze pojawiały i będę Wam chciała gdzieś tam przemycać właśnie, co ciekawego w IKEA można spotkać, bo wiem, że czasem to jest taka wyprawa do IKEA, że wiecie, ktoś sobie musi zaplanować, pojechać, spędzić tam cały dzień, zrobić zakupy i fajnie wiedzieć, co tam ciekawego można też roślinnego dostać. Natomiast no dzisiaj takiego przeglądu całościowego nie będzie. Dzisiaj będą takie urywki z najciekawszymi, myślę, roślinami, z najciekawszymi akcesoriami, tak żebyście mieli mniej więcej ogląd, co teraz właśnie w IKEA jest. I myślę, że to wleci na samym początku, także zapraszam Was serdecznie do oglądania.
Ok, kochani, mam nadzieję, że ten krótki przegląd, te kilka przebitek Wam się podobało. Być może sobie coś upatrzyliście akurat do kupienia w IKEA. A teraz przechodzimy już do tych moich drobnych zakupów i do tej jednej rośliny, którą będziemy też wspólnie przesadzać. I tą rośliną, słuchajcie, jest Hylocereus undatus, który wygląda tak. Ja pierwszy raz spotkałam się z tą rośliną w IKEA, przynajmniej tak mi się wydaje, że nigdy nie rzuciła mi się wcześniej w oczy.
I powiem Wam tak, jak zobaczyłam te rośliny na paletce, to wyglądały przepięknie, takie soczyste, zielone. I generalnie zaczęłam się zastanawiać, co to w ogóle jest, jak to rośnie, jak to wygląda dalej, no bo teraz mamy taką kępkę jakby takich drobnych kaktusików, ale jakoś intuicja mi podpowiadała, że to będzie roślina, która się zwiesza. No i się nie myliłam, oczywiście wygooglowałam sobie w międzyczasie, co to jest, jakich warunków potrzebuje, co to za roślina i tak dalej, i tak dalej. I to jest, słuchajcie, nic innego jak pitaja, czyli smoczy owoc. I później ta roślina rzeczywiście się przewiesza, jak ona dalej rośnie. Ja też w internecie później, jak sobie w domu jeszcze sprawdzałam, to nie widziałam tak jakby w żadnym sklepie tej rośliny do zakupu już w takiej dużej wersji, takiej, wiecie, rozrośniętej. Dajcie mi znać, czy Wy może macie tę roślinę i udało Wam się albo uhodować, albo gdzieś kupiliście już taką dużą, rozrośniętą, która już rzeczywiście się tak pięknie zwiesza. Nie wiem, jak mi pójdzie z tą rośliną. No to jest sukulent, który wymaga dużo światła, przepuszczalnego podłoża, tak jak wszystkie kaktusy. Mam nadzieję, że będzie mi z nim nie tak bardzo trudno i że będzie rósł porównywalnie do zygzaka, chociaż wiem, że zygzak jest jednym z łatwiejszych generalnie w uprawie, ale bardzo bym chciała i właśnie dlatego postanowiłam spróbować z tą rośliną. I słuchajcie, no zobaczcie, jaka ona jest tutaj nabita w tej doniczce, jaka ona jest piękna, gęściutka, no nie mogłam przejść obojętnie. A że ostatnio właśnie bardzo mi się podobają takie sukulenty przewieszające się, nie tyle kaktusy, chociaż kaktusy też, kaktusy, jakieś tam inne sukulenty, ale właśnie szczególnie te, które gdzieś tam, wiecie, te warkocze się po doniczce zwieszają. Bardzo, bardzo ostatnio mam chrapkę na takie rośliny. I już od dłuższego czasu rozglądam się za jakimś pięknym boliwianum, które będzie tak pięknie się zwieszało, ale właśnie chciałabym już takie większe. No dobra, tutaj jak naciskam, to wydaje mi się, że jest aż pusto między ścianką doniczki a tym podłożem, więc myślę, że trzeba będzie to wyjąć, oczyścić. Tutaj mam, słuchajcie, moją mieszankę taką zrobiłam bardzo, bardzo luźną do tej rośliny. No i fajnie by było ją właśnie gdzieś postawić na takim mega, no może nie mega, ale na takim słonecznym parapecie albo słonecznym miejscu. Później jak już zaczną się rozrastać te przyrosty, to pewnie fajnie by było ją dać do jakiejś podwieszanej doniczki albo do makramy, ale to będę myślała, jak już właśnie zacznie u mnie fajnie rosnąć, bo na razie no to zobaczymy, czy będziemy się w ogóle dogadywać. Dobra, ale już nie gadam, wyjmuję ją z podłoża, zobaczymy, jaki jest system korzeniowy. Zakładam, że jest bardzo drobny i że będzie być może ciężko go oczyścić bez strat, ale do dzieła. Bierzemy się za oczyszczanie tej rośliny. Aha, ale zanim jeszcze zmienię kadr, to pokażę Wam te dwie doniczki, bo one są w sumie takie same.
I powiem Wam, że skusiła mnie cena, bo ostatnio brakuje mi doniczek, brakuje mi osłonek, w zasadzie nawet takich koszy, czegoś na też większe rośliny, dlatego że mam dużo roślin po przesadzeniu, które zwiększyły, że tak powiem, rozmiar doniczki, przez co już nie mam dla nich osłonki albo kosza i tego właśnie poszukuję. Natomiast takich średnich czy też większych doniczek też jest mi potrzeba, bo ciągle coś jeszcze mam do przesadzenia. I zdecydowałam się, słuchajcie, na takie podstawowe doniczki w IKEA. To jest zwykła terakota, tak przypuszczam, że to jest terakota z podstawką. Wygląda to tak i to jest ta mniejsza doniczka, która wcale nie jest taka mała, nie wiem, jaką ona ma tutaj średnicę. Ale no tutaj jest coś napisane 12 cm, natomiast wydaje mi się, że to jest, że ta średnica jest tutaj większa, tylko po prostu chyba na dole ma 12 cm i dlatego to jest tak tutaj określone, że roślina z doniczki 12 cm będzie tutaj pasowała. Nie wiem, nie rozkminiam tego. W każdym razie taką doniczkę jedną kupiłam i ona, słuchajcie, z podstawką kosztowała 9,99. Także uważam, że cena fajna jak na taką doniczkę. Ja się w ogóle szczerze mówiąc nie orientuję, ile kosztuje terakota, ale wiem, że jak kupowałam kiedyś jakąś terakotową doniczkę w chyba Leroy czy w jakimś innym takim budowlanym sklepie, to pamiętam, że doniczka była w cenie ok, natomiast podstawka to był jakiś kosmos. Także tutaj był zestaw podstawka, doniczka, więc fajnie to też wygląda. Wydaje mi się, że dwie jak będą stały obok siebie, to będą też nie najgorzej wyglądały, bo ja mam mało terakoty, w zasadzie wcale nie mam terakoty, więc wzięłam sobie od razu dwie, żeby może właśnie postawić coś jedną koło drugiej i wtedy będzie to lepiej wyglądało i jakoś się tam komponowało. Tu słuchajcie, jeszcze jakiś paragon mam. No i druga jest taka, identyczna, tylko że po prostu jeszcze większa. Naprawdę ona jest taka, no spora, spora. Nie wiem, jaka doniczka tutaj wejdzie, ale myślę, że śmiało dosyć, dosyć dużą roślinę można tutaj posadzić. Także takie dwie doniczki jeszcze sobie kupiłam. I na pewno w najbliższym czasie je wykorzystam, bo też ciągle, tak jak mówię, jeszcze jestem na końcówce przesadzania w tym sezonie. Jeszcze mi trochę roślin do przesadzenia zostało. Już większość i szczególnie te największe już przesadziłam, także już mam luz. Ale jeszcze taka drobnica mi została. No i jeszcze ciągle czasem tak się zdarzy, że wydaje mi się, że jakaś roślina jest już, wiecie, gotowa na jesień, zimę, że już nic z nią nie będę robić. Ja podnoszę, a tutaj, wiecie, korzenie wystają i trzeba przesadzać, także no, także tak to wygląda. Teraz zniżam Was i bierzemy się za przesadzanie. Coś mi się chyba statyw psuje, ale mam nadzieję, że uda nam się to przesadzanie <laughs> dokończyć bez żadnych strat. Dobra, wyjmuję go z podłoża. Tak, ma bardzo, bardzo sucho, łatwo tutaj go wyjąć.
System korzeniowy jest bardzo drobniutki, jak to przy takich sukulentach właśnie bywa. No zobaczymy, jak mi pójdzie oczyszczanie. Ja widzę, że to podłoże nie jest nawet takie najgorsze. Wy pewnie tego nie zobaczycie, ale tu jest jakiś tam perlit. Są też jakieś takie drobinki nawozu. Tutaj nie wiem, czy będziecie w stanie to dostrzec, ale są. No i dobra, jakoś trzeba się tutaj do tego zabrać. Być może łatwiej by mi było, gdybym sobie namoczyła to podłoże. Być może, a być może wcale nie. Oczyszczę tyle po prostu, ile się da. I tak na pewno będą jakieś straty, no bo to się nie da po prostu inaczej. Przy takim systemie korzeniowym drobniutkim zawsze coś gdzieś tam się niestety zniszczy. Dobra, kochani, zobaczcie, tyle mi się udało usunąć. Natomiast tutaj przy samej nasadzie, gdzie te roślinki są tak mocno ściśnięte, nie będę tego rozbrajać, dlatego że mi się to wszystko wtedy posypie i będę musiała każdy ten kaktusik osobno wsadzać, a tego nie chcę. Przygotowałam sobie dla tej rośliny nieco większą doniczkę i co prawda system korzeniowy nie jest jakiś, wiecie, bardzo duży, ale w związku z tym, że podłoże jest bardzo przepuszczalne, to liczę na to, że nie przeleję tej rośliny i będzie wszystko ok. Także nasypuję sobie trochę tego podłoża na dno. No i teraz będzie najgorsza zabawa z obsypaniem tego dookoła, bo to zawsze jest trudne. Namęczyłam się, ale przesadziłam. Dobrze, że wzięłam tą większą doniczkę, bo w tą na bank bym tego na nowo <laughs> nie upchała, nie zmieściła, nie dałoby rady. Generalnie nie jest źle, mogłoby być dużo gorzej, jeżeli by mi się te wszystkie pojedyncze przyrosty rozsypały, no to wtedy to już katastrofa to przesadzić. Na szczęście udało mi się to w miarę jakoś tam oczyścić od spodu i później całą tą kępkę razem jeszcze zwartą, w miarę trzymającą się przesadzić. No tutaj trochę mi się po bokach rozsypała, ale okej. Uważam, że nie jest źle, że sedum burrito przesadzało mi się gorzej. Teraz powędruję sobie do jakiejś osłonki, no i znajdę mu jakieś bardzo, bardzo widne miejsce. Myślę, że na początek trafi na parapet zachodni. Pewnie część z Was zastanawia się, czemu nie przesadziłam od razu do tej terakoty, no bo to jest sukulent, terakota, wszystko byłoby ok. Ale słuchajcie, po pierwsze ta terakota jest bardzo, bardzo ciężka, a ja w przyszłości chciałabym tę roślinę podwiesić. I po drugie ona ma dziurę i podstawkę, co też trochę komplikuje sprawę. Wolałabym jednak taką podwieszaną roślinę trzymać w osłonce, a że mam nadzieję, że nie będę jej jakoś mega, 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 mega często przesadzała, No to myślę, że wybór takiej doniczki plastikowej i do tego osłonki będzie ok, no bo później nie wiem, czy ona będzie w makramie, czy dam ją do podwieszanej doniczki i taką plastikową łatwiej mi będzie na pewno przenieść, niż gdybym chciała właśnie jeszcze na nowo przesadzać z tej terakoty później do czegoś innego. To myślę, że nie miałoby to sensu. Także trafiła właśnie do plastikowej doniczki. Coś, słuchajcie, zrobiło się ciemno. Ja sobie tutaj pozasłaniałam, bo byłabym całkiem prześwietlona, ale teraz wydaje mi się, że jest znowu za ciemno. Także przepraszam Was, jeżeli ten obraz nie jest taki, jak być powinien, ale mam nadzieję, że wszystko w miarę dobrze widzicie. Cieszy mnie bardzo ta roślina i mam nadzieję, że uda mi się właśnie z nią fajnie współpracować i mam nadzieję, że uda mi się doczekać tych pięknych, przewieszających się pędów, co najmniej takich jak na moim zygzaku, na którego właśnie patrzę. Mam taką nadzieję. A dzisiaj będę już kończyła ten odcinek. Dziękuję Wam pięknie za uwagę. Pozdrawiam Was jak zwykle serdecznie i do następnego. Cześć!